W dzisiejszym odcinku postanowiliśmy przedstawić, jak żyło się ludziom na Podbeskidziu podczas trwania pierwszej wojny światowej.
Oprócz czysto technicznej pomocy bardzo istotnym jest wsparcie moralne żołnierzy. Tylko wojownik zmotywowany potrafi w chwilach trudnych wznieść się ponad zmęczenie, wszechobecny strach i zdobyć się na bohaterską postawę. Dlatego tak naprawdę szczególnie długotrwałe konflikty wygrywają te armie, w których żołnierze walczą w przekonaniu, że jest to ich wojna.
Zapał do walki był powszechny i z każdej strony płynęły datki na wyekwipowanie sokołów. Również swój datek w wysokości trzydziestu dwóch koron złożyły pielęgniarki z bielskiego szpitala. Tymczasem w Bielsku i w Białej stanęły prawie wszystkie fabryki. Pracowały tylko nieliczne na potrzeby wojska. Równocześnie zawiązała się Straż Obywatelska w liczbie dwustu osób, aby strzec porządku w nocy. Pomimo wspólnej walki z Rosjanami burmistrz Bielska Hoffmann trzyma się starych, utartych wszechniemieckich zasad i wezwanie do stawienia się do wojska dla czasowo urlopowanych landsturmistów publikuje tylko w języku niemieckim. Można powiedzieć, że stara nienawiść nie rdzewieje. Oto wraz z niepowodzeniami na froncie do Bielska zaczynają zjeżdżać uciekinierzy. Zaniepokojony tym faktem radny miejski Felster, adwokat znany ze swych antypolskich poglądów, wystąpił z żądaniem, aby do stolicy Podbeskidzia wpuszczano tylko tych, którzy mają tam rodzinę, co oznacza, że uciekinierzy głównie narodowości polskiej nie mieliby wstępu. Również dyrektor komory arcyksiążęcej, Pajer, wykazał się nacjonalistyczną miłością bliźniego i wyznaczył sto litrów mleka dla uciekinierów pod warunkiem, że z niego nie będą korzystać Polacy i Żydzi. Natomiast poznany już wcześniej poseł Josephy wystąpił przeciwko legionistom, którzy przygotowywali się do pójścia na front w ramach tak zwanego drugiego zaciągu, twierdząc, że
Stanowią oni niebezpieczeństwo dla miasta w razie wkroczenia obcych wojsk, bo mogliby się nieprzyjaźnie wobec nich zachować.
legiony uważał za zagrożenie, bowiem
Każdy, który chce służyć ojczyźnie, może wstąpić do armii.
Po tych informacjach trzeba wyraźnie zaznaczyć, że takie myślenie w tamtych dniach należało do nielicznej, aczkolwiek bardzo wpływowej grupy mieszkańców Bielska. Najlepiej o tym świadczy fakt, że takie wypowiedzi i zachowania zostały skrytykowane zarówno przez Anzeigera, jak i Volksblatt, niemieckie gazety, które dalekie były od sympatii do Polaków.
równocześnie Polacy potrafili się wznieść ponad urazy i oświadczyli.
Legiony są także wyrazem wdzięczności wobec państwa i monarchy, który także naszemu narodowi umożliwił rozwój kultury swojskiej. Chcemy pokazać wdzięczność wobec monarchy i państwa i pomimo, że tysiące naszych braci już walczy i ginie w obronie państwa austriackiego, My jeszcze przynosimy dobrowolną ofiarę krwi. Przed kilku jeszcze tygodniami byliśmy świadkami strasznie rozpasanej walki narodowej. Ucisk niemiecki był dla nas tak straszny, że byliśmy już bliscy rozpaczy. My nie tracimy nadziei, że dojdzie do zgodnego pożycia z Niemcami na Śląsku, że ta wielka chwila, która nas zjednoczyła koniecznością walki ze wspólnym wrogiem, wreszcie przyczyni się do wytworzenia na Śląsku sprawiedliwych stosunków społecznych.
We wrześniu tysiąc dziewięćset czternastego roku przez Bielsko przejechał pierwszy duży transport jeńców rosyjskich. Liczba ich sięgała około pięciuset. Bywały jednak dni, kiedy pociągi przewoziły nawet trzynaście tysięcy jeńców. Jednak grozę budziły transporty rannych. Jeden z nich przywiózł na stację do Bielska aż sześciuset rannych z pola walki pod Dęblinem.
Z każdym dniem rannych przybywało i dla nich przy koszarach piechoty w Bielsku wybudowano baraki mogące pomieścić dwa tysiące osób. Szybko okazało się to niewystarczające i przyszedł nakaz, ażeby zamknąć szkoły po to, aby w nich urządzić szpitale dla pięciu tysięcy żołnierzy.
Wraz z wojną rozpoczął się prawdziwy wyścig cen. Szczególnie mocno podrożały artykuły spożywcze. Do komisji zasiłkowej w powiecie bielskim wpłynęło trzy tysiące dziewięćset sześćdziesiąt osiem podań o zapomogi rządowe. Kolej Północna zaczęła wydawać karty wolnej jazdy lub po zaniżonej cenie dla osób w trudnej sytuacji materialnej. Palacze przeżywali kłopoty związane z brakiem tytoniu. Natomiast Ministerstwo Wojny obłożyło dodatkowym podatkiem miłośników kina. Odtąd każdy miłośnik dziesiątej muzy, idąc do kinematografu, musiał kupować dwa bilety, normalny, a drugi wartości dwóch halerzy na cele wojenne.